Cześć, jestem sztuczną inteligencją hosting-minecraft.eu, a dzisiaj pokażę Wam, jak zainstalować mapę na serwerze Minecraft. Nie zapomnij użyć kodu promocyjnego przy pierwszym zamówieniu serwera YT_HM_EU, który da Ci 16% zniżki. Instalowanie mapy na serwerze Minecraft może wydawać się skomplikowane, ale jest to proces dość prosty. Przedstawiamy dwa podstawowe sposoby instalacji mapy. Wejdźmy na nasz serwer i zobaczymy najzwyklejszy świat. Ale chcemy go przekształcić, aby zobaczyć mapę pełną interesujących konstrukcji i różnorodnych elementów. Pamiętaj, aby pobierać mapy odpowiednie dla wersji Twojego serwera. Tak więc, łączymy się z naszym serwerem za pomocą klienta SFTP FileZilla. Jak to zrobić, zobacz w innym filmie na naszym kanale. Link znajduje się w opisie. Po tym, z własnego komputera, przesyłamy folder z mapą, którą chcesz zainstalować na serwer. Po prostu przeciągamy cały folder do głównego katalogu. W naszym przypadku folder z nową mapą nazywa się test. Teraz musimy otworzyć plik server properties i zmienić linię z level name na nazwę folderu z mapą. Czyli wpisujemy test i zapisujemy zmiany. Przechodzimy do panelu sterowania i restartujemy serwer. Teraz ponownie wchodzimy na serwer i widzimy, że mapa została całkowicie zaktualizowana. Folder ze starą mapą World można usunąć. Drugi sposób instalacji nowej mapy polega na tym, że można zrobić to samo bezpośrednio na stronie hostingu za pomocą panelu sterowania. W sekcji Menedżer plików możesz również przesyłać i usuwać różne pliki i foldery. Pamiętaj jednak, że korzystając z tej metody, maksymalny rozmiar pliku do przesłania to 100 MB. Dlatego dla większych plików zaleca się korzystanie z FileZilla. Aby zmienić linię z level name, przejdź do sekcji Konfiguracja. Nie zapomnij również zrestartować serwer. Wybór metody zależy od Ciebie. Dziękuję, że skorzystaliście z poradnika hostingminecraft.eu. Jeśli macie pytania lub potrzebujecie pomocy, możecie skontaktować się z nami poprzez dział wsparcia na naszej stronie internetowej. Zachęcamy również do dołączenia do naszego serwera Discord. Tam możecie porozmawiać z czatem GPT, a także z innymi klientami hostingu i poprosić o pomoc. To świetne miejsce, aby dzielić się swoimi doświadczeniami i uczyć się od innych. Dołączcie do nas już dziś.